Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj porozmawiamy o poruszeniu, które niedawno miało miejsce na Ukrainie. To znaczy bardzo dużo ludzi, słuchajcie, protestuje, żeby nie było tam ferm drobiu. Mówimy o wielkich fermach, o wielkich koncernach, które nakupiły ziemi i chcą tam, słuchajcie, się rozwijać na zasadzie takiej, że właśnie budować wielkie fermy drobiu. W okolicy bardzo często mieszkają mieszkańcy, mieszkają ludzie, którzy żyją tam przez lata. I oczywiście oni zawsze byli za tym, żeby każdy miał krowę, świnie, no bo wiadomo, dla samego siebie. Natomiast generalnie, jeżeli mówimy o wielkich fermach, gdzie to już nie jest, słuchajcie, gospodarstwo, tylko wielka przemysłowa produkcja, gdzie na przykład mamy 500 krów, 1000 świń i więcej, no niestety ludzie się na to nie godzą, jest to smród, są to samochody, które cały czas jeżdżą, więc drogi się psują. Potrzebna jest oczywiście duży dostęp do wody, gdzieś trzeba wywozić te nieczystości, jest duży hałas, no po prostu ludziom się to nie podoba, ja się wcale nie dziwię. Tak samo jak w Polsce, słuchajcie, bardzo dużo ludzi nie chce, zresztą są protesty, możecie sami napisać, czy mieszkacie w miejscowościach, w których właśnie miały powstać jakie fermy drobiu, czy byliście na jakimś proteście, czy słyszeliście coś na ten temat, jak to wygląda. Teraz wiem, że jest trochę ciszej na ten temat w Polsce, natomiast generalnie były bardzo duże protesty związane z tym, że gdzieś tam w okolicach Żółwina i w innych miejscowościach po prostu ludzie chcieli, inwestorzy chcieli budować takie wielkie fermy, oczywiście z zyskiem dla siebie, nie interesowało ich to, co na ten temat do końca myślą mieszkańcy. I niestety, no taka jest prawda, każdy patrzy, słuchajcie, ze swojej strony, każdy w tym widzi interes. Inwestor widzi w tym taki interes, że zarobi trochę pieniędzy, że i tak nie będzie tam gdzieś blisko tej fermy mieszkał. Natomiast osoba, która no, mieszka tam, wie, że będzie się musiała z tym problemem mierzyć. I też po to są te rozmowy, żeby jakoś dojść do pewnych konsensusów. Tylko no nie zawsze jest to możliwe. Ja uważam, że powinny być odpowiednie miejsca, w których takie fermy można budować. Natomiast jeżeli chodzi o małe gospodarstwa, to jak najbardziej, słuchajcie, gdzieś te krowy, świnie, konie, kury, gdzieś te zwierzęta trzeba po prostu trzymać i uważam, że trzeba je trzymać na wsi, więc jeżeli ktoś, bo też mam taki odcinek nagrać, mieszka w mieście i kupił działkę na wsi, no to musi się liczyć z tym, że jakieś zwierzęta po prostu tam gospodarskie mogą być, bo od tego jest wieś. Fajnie jest napić się świeżego mleka od krowy, ale już nie fajnie jest tą krowę utrzymywać, tak? Więc tutaj, słuchajcie, musimy o tym pamiętać, że nawet jeżeli kupujemy taką działkę, to gdzieś te zwierzęta muszą być i musimy być do tego przyzwyczajeni, że rano na przykład nam będzie piał kogut, że będziemy mieli jakieś problemy, znaczy problemy, że będziemy mieli jakieś sytuacje związane z tym, że właśnie na przykład jakieś zwierzę będzie hałasowało, czy nie zawsze to wszystko będzie ładnie pachniało, no ale to jest wieś i gdzieś te zwierzęta muszą być. Ja rozumiem, że jeżeli chodzi o duże fermy, takie jak na przykład są właśnie, które chcą budować na Ukrainie, dlaczego oni tam chcą budować? Bo tam jest, słuchajcie, po pierwsze dużo mniej regulacji do produkcji, bez względu czego, co by to nie było, czy to są kury, czy to są świnie, czy to są krowy. Jest tych regulacji sporo mniej niż tutaj w państwach Unii na przykład, czy to Polska, czy Niemcy, no po prostu jest ich sporo mniej, więc dlatego to robią, a po drugie dlatego, że ziemia jest tam dużo tańsza niż w Polsce, więc tam się po prostu to dużo bardziej opłaca. Moje zdanie w tym temacie jest takie, że jak najbardziej tych ludzi rozumiem i to, czy to by nie było w Polsce, czy w Polsce, wspierałbym tych ludzi. Też jestem zwolennikiem, słuchajcie, tego, żeby na wsi były zwierzęta, żeby nawet i te fermy się tworzyły, bo one gdzieś się będą tworzyły. Natomiast uważam, że powinny być odpowiednie miejsca do tego i czy trudno mi się wypowiedzieć teraz, czy, bo nie badałem tej sprawy, czy tutaj gdzieś w gminie, czy jacyś samorządowcy, ktoś powinien, słuchajcie, przydzielać takie miejsca, gdzie takie fermy mogą się budować. Żeby to nie było miejsce jakoś bardzo oddalone, ale z drugiej strony, żeby było na tyle zurbanizowane, żeby ta ferma miała jakiś dostęp do dostawców, żeby do tej fermy był normalny dojazd, no i przede wszystkim, żeby to nie przeszkadzało mieszkańcom, bo jeżeli ludzie tam mieszkają przez 20-30 lat, a potem ktoś wykłada wielki kapitał i czasami jest to nawet i na rękę tym urzędnikom, bo oni coś tam dostaną, coś im się tam odpali i tak dalej. Sami dobrze wiecie, jak to działa. Natomiast generalnie wydaje mi się, że jeżeli chodzi o te fermy, to trzeba by było coś z tym zrobić. To znaczy w moim przypadku i moim zdaniem trzeba by było po prostu wydzielić jakieś miejsca, w których można by było takie fermy lokalizować, bo to są wielkie, słuchajcie, inwestycje, tak jak mówiłem wam, gdzieś trzeba te wszystkie nieczystości zawozić, gdzieś trzeba je odprowadzać, porobić jakieś odpływy, to bardzo dużo wody ciągnie, jeżeli chodzi o takie duże fermy. Oprócz tego musimy pamiętać, że to są wielkie samochody, które przyjeżdżają, czy to z paszą, czy z wywozem, czy ze zwierzętami. Cały czas ktoś się kręci, no po prostu jest tam głośno, śmierdzi i to czasami nie śmierdzi, słuchajcie, w perspektywie 50 metrów czy 100 metrów, tylko czasami jest to pół kilometra czy kilometr. Jeżeli ktoś, gdzieś stoi ferma i ktoś kupił działkę i teraz się awanturuje, że tam już jest ta ferma, to ta ferma ma pierwszeństwo, bo ona tam jest od lat. Natomiast jeżeli ktoś, słuchajcie, mieszka gdzieś na wsi 20 czy 30 lat, to ja sobie nie wyobrażam, żeby teraz moja babcia, czy moja ciocia, czy jakakolwiek inna pani czy pan, mieszkająca tyle lat, teraz musiała się sądzić z jakimś inwestorem, który sobie wymyślił, że teraz tu będzie coś budował. No niestety, ta pani ma do tego pierwszeństwo. Oczywiście, jeżeli ktoś wyraził na to zgodę, ten człowiek ma papiery, to też za dużo ta osoba nie ma do powiedzenia, chyba że się zbiorą wszyscy i tak jak wiecie, są różne protesty, no i wtedy faktycznie ten inwestor jakoś odpuszcza albo szuka innego miejsca.
Natomiast też wierzcie mi, że ten człowiek, który buduje te fermy, nie chcę tutaj jakby źle mówić czy bronić tego człowieka, to on też nie chce źle dla tych mieszkańców. On po prostu chce zarobić parę groszy. Znalazł tu miejsce, regulacje go dużo kosztowały, musiał wynająć odpowiednich ludzi, musiał się tym zająć, więc po prostu potrzebował bardzo dużo czasu na to, żeby to wszystko zaplanować i teraz twierdzi, że jemu się to należy. Natomiast moje zdanie jest takie, czy to by była Ukraina, czy Niemcy, czy Polska, czy jakikolwiek inny kraj, mieszkańcy też powinni się na ten temat wypowiedzieć, bo jeżeli mamy wieś, gdzie mamy 50 domów, czy 40 domów, to słuchajcie, to jest wieś, na której no po prostu, jeżeli powstanie taka ferma, to nam się robi prawie że miasto. Jeżeli powstanie ferma na 10 kurników czy na 15 kurników, to ta ferma jest czasami większa dużo od tej wsi. Więc pytanie, w którą stronę to zmierza. Ale oczywiście, jeżeli jest miejsce, jeżeli ludzie się na to zgodzili. A też to nie jest tak, słuchajcie, że wszyscy się nie godzą, żeby takie fermy powstawały, bo jeżeli ktoś mieszka parę kilometrów od tej fermy, to jego to nawet nie interesuje. Natomiast jeżeli ktoś mieszka 200-300 metrów od tej fermy, no to faktycznie wtedy są problemy. Wiem, że się pojawiły jakieś deklaracje, jakieś wskaźniki DPI, czy jakkolwiek to się nazywa, które mówią, że na przykład na tyle i na tyle zwierząt musi być oddalone od zabudowań tyle i tyle. Ale to też w praktyce różnie wygląda i nie zawsze się to sprawdza, także tutaj warto by było, słuchajcie, przemyśleć ten temat. Napiszcie w komentarzu, jakie wy macie zdanie, co wy na ten temat myślicie. Moim zdaniem to jest trochę bardzo często poroniony pomysł, żeby zarobić sobie parę groszy. No ale z drugiej strony gdzieś te fermy muszą powstawać, także możecie napisać, co wy na ten temat myślicie i gdzie waszym zdaniem takie fermy powinny być lokalizowane, gdzie takie fermy waszym zdaniem powinny być budowane. Na dzisiaj to tyle. Oczywiście prośba o łapeczkę w górę i subskrypcję, żeby jak najwięcej osób widziało ten odcinek, żeby jak najwięcej osób było świadomych o tym, co się teraz dzieje. No i widzimy się już w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, hej!